Czy zawał serca zawsze przychodzi nagle, jak grom z jasnego nieba, który zaskakuje zupełnie zdrową osobę? Niekoniecznie, bo prawda jest taka, że serce już wcześniej ostrzega. Zawał serca rzadko przychodzi bez ostrzeżenia. Wiele osób mówi po fakcie, że coś czułem, ale zignorowałem, a to właśnie te coś mogą być pierwszymi subtelnymi sygnałami i mogą pojawić się tydzień lub nawet wcześniej przed zawałem. Ten film nie ma cię przestraszyć, ma cię przygotować, bo gdy znasz te 10 objawów, możesz zareagować na czas. Budzisz się rano i od początku dnia czujesz, że coś jest nie tak, niby spałeś dobrze, niby nic się nie działo, jednak brakuje ci sił. Nawet drobne rzeczy zaczynają cię męczyć. Zwykłe wyjście po zakupy, pranie, schody, krótki spacer, to wszystko robi się ciężkie, jakby ciało mówiło: zwolnij, nie dam rady. To nie jest zwykłe zmęczenie po ciężkim tygodniu czy zarwanej nocy. To zmęczenie, które pojawia się nagle, nieproporcjonalnie do wysiłku i nie znika po odpoczynku. Co się dzieje w organizmie? Serce zaczyna słabiej pompować krew, a to znaczy, że mniej tlenu i składników odżywczych dociera do mięśni i mózgu. Organizm przestawia się w tryb awaryjny oszczędzania energii. Możesz czuć ciężkość w kończynach, apatię, senność, brak koncentracji, a nawet lekkie zawroty głowy. To cichy sygnał ostrzegawczy, jeden z najczęstszych objawów u kobiet przed zawałem. Badania pokazują, że aż 70% kobiet miało ten objaw kilka dni wcześniej, ale zbagatelizowały go, myśląc, że to zmęczenie materiału. I kiedy brakuje Ci sił, często równolegle zaczyna pojawiać się coś jeszcze. Nie musisz biec, ćwiczyć ani dźwigać ciężarów. Oddychasz normalnie, ale masz wrażenie, że coś uciska Ci klatkę piersiową. Powietrze jakby nie wchodziło do końca. Oddychanie staje się płytsze, szybsze, albo budzisz się w nocy, bo się po prostu dusisz. Musisz wstać, stanąć, złapać głębszy oddech. To znak, że serce przestaje nadążać z przepompowaniem krwi, zwłaszcza tej, która wraca z płuc. Efekt: zastój płynu w płucach, spadek wymiany tlenu, uczucie duszności, jakbyś oddychał przez słomkę. W rzeczywistości to nie ty się dusisz, to twoje serce się dusi, a organizm przekłada ten alarm na twoje odczucia. Widzisz już, jak się to wszystko układa. Najpierw brakuje ci sił, potem pojawiają się duszności i zaraz może dojść do kolejnych, bardziej charakterystycznych objawów. Nie zawsze wygląda to tak dramatycznie jak scena z filmu, gdzie ktoś łapie się za serce i upada. W rzeczywistości wiele osób nie czuje ostrego bólu, tylko coś dziwnego. Opisują to jako ucisk, ciężar czy rozpieranie. Wrażenie, że coś siedzi na klatce piersiowej. Ten dyskomfort może się nasilać przy ruchu, ale także pojawić się w spoczynku i trwać kilka minut, znikać i wracać. Co to oznacza? Zbliżający się zawał często rozpoczyna się od niedokrwienia serca, czyli zmniejszonego dopływu tlenu do mięśnia sercowego. Serce sygnalizuje, brakuje mi paliwa, zaczynam się dusić. Dlatego ten ból, ucisk to nie tylko objaw, to alarm. U kobiet objaw ten może być bardziej rozlany w górnej części brzucha, ramieniu czy plecach. U mężczyzn częściej typowy ucisk w mostku. Czasem serce nie boli tam, gdzie się go spodziewasz. Zamiast w klatce piersiowej czujesz dyskomfort między łopatkami, sztywność w karku, napięcie w ramieniu, często lewym, promieniujący ból do żuchwy czy szczęki. Dlaczego tak? Sygnały bólowe z serca mogą promieniować do szyi czy szczęki, bo korzystają z tych samych szlaków nerwowych. Kiedy serce wysyła sygnały alarmowe, mózg może je błędnie interpretować jako ból w innych rejonach. To dlatego zawał czasem zaczyna się od bólu w zębach lub szyi, a dopiero później pojawia się ucisk w klatce. Jeśli ten ból nie ma wyraźnej przyczyny, na przykład nie spałeś źle, nie naciągnąłeś mięśnia, a utrzymuje się lub powraca, pojawia się wraz z dusznością lub zmęczeniem, to nie ignoruj go. Może być sygnałem, że serce woła o pomoc, ale nie robi tego w oczywisty sposób. Zawroty głowy i uczucie odpływania. Siedzisz, wstajesz albo nawet tylko mrugasz oczami i nagle świat jakby się buja. Masz wrażenie, że odpływasz, że zaraz stracisz równowagę. Serce, które nie tłoczy krwi efektywnie, nie dostarcza odpowiedniej ilości tlenu do mózgu. Efekt: zawroty głowy, zamglone widzenie, uczucie odrealnienia, czasem nawet krótkie omdlenia. To znak, że mózg nie dostaje tlenu i krwi w takim tempie, jak powinien. W połączeniu z dusznością, zmęczeniem czy bólem w klatce to już naprawdę poważny sygnał, że coś dzieje się z Twoim krążeniem. Zimne poty. Wyobraź sobie, że siedzisz spokojnie, nie jest Ci gorąco, nie ćwiczysz, a nagle skóra robi się wilgotna, pot zalewa kark, dłonie, twarz. Nie jesteś chory, ale czujesz się, jakbyś miał zaraz zemdleć. Skąd się to bierze? Gdy serce zaczyna zawodzić, organizm uruchamia tryb alarmowy, aktywuje układ współczulny, czyli tak zwanej walki lub ucieczki. Efekt: zwężają się naczynia krwionośne, rośnie ciśnienie krwi, zwiększa się potliwość, by schłodzić przeciążone ciało. Jeśli pocisz się obficie, a do tego pojawia się ból w klatce, mdłości, duszność lub osłabienie, to nie zlekceważ tego, to może być ukryty objaw niedokrwienia serca. Nudności, zgaga, uczucie ciężkości w nadbrzuszu. U wielu osób, zwłaszcza kobiet, zawał nie daje typowego bólu w klatce piersiowej, ale objawia się mdłościami, uciskiem w nadbrzuszu, odbijaniem, wrażeniem jakby kamienia pod mostkiem. Dlaczego serce i układ pokarmowy dzielą te same szlaki nerwowe? Kiedy serce cierpi, mózg może odczytać sygnał jako problem trawienny. To może zmylić, bo kto z nas nie miał zgagi czy niestrawności. Ale jeśli nie zjadłeś nic ciężkiego, nudności pojawiają się nagle, masz osłabienie, poty lub ucisk w klatce, to znowu nie ignoruj tego. To może być zawał maskujący się jako dolegliwość żołądkowa. Czasem ciało wie szybciej niż głowa, że coś jest nie tak. Jeśli nagle ogarnia cię irracjonalny lęk, uczucie, że coś się zaraz stanie, drżenie ciała, niemożność uspokojenia się, to warto się zatrzymać. Gdy serce nie działa prawidłowo, dochodzi do spadku tlenu, ciśnienia, zaburzeń krążenia mózgowego. Mózg odczytuje to jako skrajne zagrożenie życia i uruchamia reakcję paniki. Nieoczekiwana słabość kończyn. Na początku mówiłem o nietypowym zmęczeniu, takim, które pojawia się nagle, mimo odpoczynku. Ten objaw jest podobny, ale bardziej niepokojący, bo tutaj nie tylko mamy brak siły, tutaj nagle nie możesz na przykład podnieść ręki, noga jakby się splątała, mięśnie przestają cię słuchać. Jeśli serce ma coraz większy problem z pompowaniem krwi, to mózg i mięśnie przestają być odpowiednio dotlenione. Twój układ nerwowy działa w zwolnionym tempie, mięśnie stają się spałe, niepewne, niestabilne, a ty zaczynasz mieć wrażenie, że coś z tobą nie gra. Nie masz sił złapać kubka, niepewnie wchodzisz po schodach, trudniej ci w ogóle sięgnąć po telefon. Gdy takie objawy pojawiają się nagle, zwłaszcza po jednej stronie ciała, większość osób myli to od razu z udarem, ale podobny obraz może dawać niedokrwienie mózgu i mięśni przed zawałem. Zaczyna się brakiem energii, kończy się realną słabością. Opuchlizna nóg, stóp lub kostek. Zaczyna się niewinnie, buty trochę bardziej cisną. Wieczorem stopy robią się ciężkie, jakby napompowane. Na kostkach pojawiają się wgniecenia od skarpetek, których wcześniej nie było, ale to nie wina butów. Co się dzieje, kiedy serce przestaje dawać radę z pompowaniem krwi w górę, czyli z kończyn dolnych z powrotem do płuc i mózgu, dochodzi do zastoju. Krew i płyny gromadzą się w dolnych partiach ciała. Efekt: puchną nogi, stopy, kostki, wieczorem jest gorzej, rano trochę lepiej, masz uczucie ciężkości, spowolnienia i sztywności. To typowy objaw niewydolności krążenia, która może narastać powoli jeszcze na długo przed zawałem.
Nie zawsze boli, ale mówi jasno, że krążenie siada. Jak widzisz, zawał serca rzadko przychodzi bez zapowiedzi. Organizm potrafi ostrzegać dzień, dwa, nawet tydzień wcześniej. Zmęczenie, duszność, ucisk w klatce, dziwny ból w szczęce czy lęk bez powodu to nie przypadek. Teraz już wiesz, na co zwrócić uwagę. Teraz masz szansę zareagować wcześniej i być może uratować komuś życie, może swoje. Znasz kogoś, kto powinien zobaczyć ten film, albo sam miałeś kiedyś podobne objawy? Napisz w komentarzu swoją historię, może kogoś uświadomić. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tych tematach, oglądaj nasze kolejne filmy i podziel się tym materiałem z bliskimi. Razem możemy dbać o zdrowie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Uczmy się, jak żyć zdrowo i świadomie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Odwiedź naszą stronę internetową, link w opisie. U nas zawsze znajdziesz proste i smaczne przepisy keto. Sprawdź nasze gotowe jadłospisy oraz bloga, który odpowie na wiele Twoich pytań. Cześć!